Zapraszamy Państwa na imprezy i wydarzenia, którym patronuje Regionalna Trójka. Imprezy na rok 2006. Bo we mnie jest też seks. Przybora Wasowski w piosenkach. To recital Aleksandry Nieśpielak w Teatrze Ateneum w Warszawie, którego premiera odbędzie się w styczniu 2006 roku. Artystka zapowiada, że recital to zbiór najlepszych pod względem muzycznym i literackim utworów Wasowskiego i Przybory, ale także piosenki do tej pory nieodkryte, prawdziwe perły. I jeszcze kilka informacji dla melomanów. Filharmonia Narodowa w Warszawie zaprasza 8 stycznia na koncert dla dzieci U progu karnawału. Koncert poprowadzi ciocia Jadzia, Jadwiga Mackiewicz. Warszawska Opera Kameralna chce włączyć się wraz ze swoim repertuarem w Święto Kultury Europejskiej, czyli obchody 250. rocznicy urodzin Wolfganga Amadeusza Mozarta. Zaś Teatr Syrena poleca Tango Operita Szare Kwiaty, czyli gratka również dla tych, którzy kochają taniec. I jeszcze jedna zapowiedź. Od 27 lutego do 29 października w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie odbędzie się wystawa, jakiej do tej pory w Polsce nie było. Nowoczesna myśl technologiczna i naukowa prosto z Tokio. Ekscytująca wyprawa w poszukiwaniu istoty i znaczenia czasu oraz wspaniała zabawa dla całej rodziny. Wystawa wpisuje się w obchody Światowego Roku Fizyki, ustanowionego w 50. rocznicę śmierci Alberta Einsteina i 100. rocznicę ogłoszenia teorii względności. Trójka poleca. Mówi się, że jest najlepszym przyjacielem człowieka. Ale czy my, ludzie, jesteśmy ich najlepszymi przyjaciółmi? Czy wiemy, jakie są rasy? Jak pielęgnować naszych ulubieńców? Czym karmić i jak leczyć psy? Znakomity serial dokumentalny dla wszystkich, którzy kochają zwierzęta. Ty i twój pies. W sobotę o 14:35.
W Dominet Basket Lidze starcie gigantów. Wicemistrz Polski Anwil Włocławek na własnym parkiecie zagra z naszpikowanym gwiazdami mistrzem Polski, Prokomem Sopot. Na transmisję z Hali Mistrzów zapraszamy w niedzielę o godzinie 14:35. Ile waży biust Pam? Jak czuje się maleństwo Britney? I jak dużo trzeba zapłacić za dobrze wykonany lifting? Na takie pytania znają odpowiedzi tylko teleplotki. Teleplotki w każdą niedzielę o godzinie 9 i 17:35. Tylko w Trójce.